Do grona znanych dystrybucji na bazie Archa dołączyła kolejna dystrybucja, ale tym razem z naszego podwórka, bo ostatnio słychać bardzo dużo o Linexin, gdzie kanały takie jak Chudy Dread, Blimek czy Świat Linuxa dali swoje pięć groszy. W tym filmie zamierzam się przyjrzeć temu ze strony widza, jak i osoby, co korzysta z Linuxa w codziennych celach, jak gry czy przeglądanie internetu. Zapraszam. Dla tych, co siedzą pod kamieniem w klasztorze twierdzy, Linexin to dystrybucja bazowana na Archu, utworzona przez osobę, która mnie zachęciła swoimi materiałami o tematyce Linuxa. Linexin. Kiedyś Linux obiektywnie. To on swoim filmem o przesiadce na Linuxa mnie zainspirował, by nie dość, że dać pingwinowi szansę, ale też by tworzyć filmy w tym temacie na swoim kanale. No i do dzisiaj go subuję i pod trailerem jego distro zachęcałem do podbijania. Linexin ma być dobre dla content creatorów, ze względu na wsparcie z boota dla DaVinci Resolve, do którego się nie przeniosę do momentu zakończenia wsparcia dla Windowsa dziesięć, a to będzie bardzo krótko, zważając na datę publikacji. Jak i do gier ze względu na fabrycznie zainstalowanego Steama i launcher gier typu Heroic Games Launcher. Historia powstania Linexina jest na kanale twórcy tej dystrybucji, jednak raczę skomentować pewną ciekawą rzecz, jaką jest stworzenie własnego instalatora, a nie jak większość dystrybucji korzystanie z Calamares. Tak, pierwsza wersja korzystała z Calamares, jednak w wersji jeden jeden stworzono własny instalator ze względu na bolączki, jakie Linexi posiadał z korzystaniem z jedynego słusznego wyboru, gdzie głównie to było z instalacją, gdy BIOS jest ustawiony na Legacy, a nie na U E F I. Też instalator ma to siebie, że wybiera bootloader zależnie od istniejących partycji czy trybu BIOSu. Dla systemów z U E F I będzie systemd, dla systemów z dual bootem będzie refind, a jeśli macie takiego starucha, który jest na Legacy boot, to będzie grub. Co według mnie jest dość miłym zaskoczeniem ze względu na to, że nie będzie szans pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że system się nie włączy ze względu na nie ten rodzaj bootloadera. Środowiskiem graficznym, z jakim Linexin przychodzi, jest Gnome, jednak w czterech stylach: Linexin, Windows-like, Ubuntu-like czy czysty Gnome. I jak i na Gnoma przystało, oczywiście ma wiele rozszerzeń w menedżerze rozszerzeń. Jednak jak mówiłem w filmie o środowiskach graficznych, to wystarczy napisać jakąś komendę odpowiedzialną za instalowanie takiego K D E czy X F C E, co też potwierdza w jakimś stopniu odpowiedź w F A Q związana z byciem dystrybucją niemodyfikowalną.
Jeżeli chodzi o korzystanie z Linexina, to istnieje swoisty menadżer aplikacji do zainstalowania w dość przyjemny sposób. To taki zastępca odkrywcy z K D E Plasma, jednak z pozbyciem się możliwości pobrania elementów do kustomizacji plazmy. A tak poza tym to klasyczny experience dla przeciętnego Linuxiarza, tylko że jest stuningowany do danej dziedziny. Bo jak Shank Linexi mówił, mistrz w każdej dziedzinie jest mistrzem w żadnej dziedzinie. Ze względu na to, że wszystkie nagrania są na wirtualnej maszynie, to nie odpalimy wymagających gier takich jak na przykład Darktide czy Doom Eternal, ze względu na wiadomą wydajność systemów uruchamianych na V M-kach. Jednak dla pokazania, że Linexin może być do grania, wykorzystamy gry, które nie wymagają komputera z NASA, a właśnie ze względu na fabrycznie zainstalowanego Steama, GameScope i Game Mode można to zrobić, gdzie w takim CachyOS trzeba zainstalować w specjalnym menu. Sorry Cachy, mimo że cię bardzo lubię, ten punkt należy do Linexina. Na pierwszy strzał poleciał klasyk, który w tym roku obchodzi dziesiąte urodziny. Undertale. Tak, odkupiłem swój grzech poprzez zakup tej gry za ładne dziewięć złociszy. I napawa mnie determinacją, optymizmem to, że Undertale ma natywny port na Linuxa, jeżeli zajrzy się na stronę z grą na ProtonDB, gdzie nawet dość żartobliwie mówi się, że byle jaka dystrybucja zadziała, a zalecana na moment wydania Undertale to wersja Ubuntu czternaście w górę. Odpalam grę, tworzę nowy zapis, bo wersja Linuxowa nie wspiera na ten moment zapisów z Windowsa i działa! Oczywiście przypominam, że to wirtualna maszyna i do tego nagrywa na O B S-em, więc można zauważyć takie lekkie statery w nagraniu, głównie w tekście i dialogach. A z racji, że jestem urodzonym trollem i ragebaiterem, to strollowałem Flower Up na pierwszym podejściu, jakby kogoś to interesowało. A jak jesteśmy tak zapełnieni nostalgią lat dwa tysiące dziesiątych, to czas uruchomić grę, która będzie znana bardzo dobrze. Miecze i sandały. Z racji, że Flash umarł, a na szczęście gra dostała port na Steama, to możemy w to zagrać na Linuxie. Tym razem to druga część Mieczy i Sandałów nie ma dobrych informacji na ProtonDB, więc idziemy w ciemno. Jednak jest taki problem, bo mało pamięci w dysku. Spokojnie, przecież można rozszerzyć pamięci dla famki, by zadziałało i już mamy więcej pamięci. Ponawiamy instalację Mieczy i Sandałów i działa. Przypominam, że to wydajność maszyny wirtualnej, więc w pewnych przypadkach może się zacinać, ale miecze i sandały działają na Linexinie.
Niestety w tym filmie nie przedstawię rzeczy związanych z na przykład DaVinci Resolve czy Affinity Photo, właśnie ze względu na ograniczone możliwości wirtualnej maszyny. Nie mam komputera jak typowy gamingowy influencer mówiący, że niby w Windowsie jest folder God Mode, który tak naprawdę jest folderem z narzędziami administracyjnymi, czy nie wiem, rzeczami związanymi z grzebaniem w rejestrze, więc muszę się posilić środkami, jakie posiadam na ten moment. Więc możecie się sami podzielić, czy u was działa DaVinci Resolve na Linexinie i czy warto. Tak samo to z Affinity Photo. Jednak odpowiedzmy sobie na takie dobre pytanie, jakie, które sam twórca odpowiedział, ale i tak też odpowiem. Czy Linexin jest dobry dla nowych użytkowników? Jak i tak, jak i nie. Z powodu, że samo distro jeszcze dopiero co się rozwija i już w ciągu kilku dni nagrywek zobaczyłem, że lista aktualizacji z dwudziestu jeden poleciała w sto czterdzieści pięć. Dystrybucja jest dopiero świeża i na razie trzeba poczekać z instalacją dla kogoś, kto raczkuje. Do tego Linexin miał w celach ułatwienia Linexiemu przeinstalowywania aplikacji zamiast pisania jakiegoś skryptu czy robienia tego ręcznie. Jak i tak, gdzie patrząc w przyszłość, sama dystrybucja czasem będzie stabilna i warta instalacji nowym użytkownikom. Oczywiście patrząc na ten bardziej optymistyczny scenariusz. Jednak w trakcie, gdy będziemy na to czekać, lepiej to zainstaluj Zorina czy Fedorę zamiast Linexina. Ale jakie jest moje zdanie w temacie Linexina? Całkiem dobra dystrybucja, muszę powiedzieć. Dożycie do dnia, w którym jeden z największych Linuxiarzy na polskim YouTubie stworzył własną dystrybucję, nie była w moim bingo dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak jak wiele innych wydarzeń. Życzę Linexiemu, by tworzenie jego dystrybucji było jak najlepsze i trzymam kciuki, że powtórzy sukces CachyOS i przybije Minta w rankingu DistroWatch, co może być dużym osiągnięciem i wydarzeniem dla twórców takich distro. Odpala gry bardzo dobrze i bez żadnych problemów, jak i jest bardzo przyjemny w użytku. Więc to był Szpiegos, zapraszam do suba, lajka, komentowania, udostępniania filmiku, jak i też do odwiedzenia moich sociali. I do następnego filmiku.